Dzień dobry. O, może tu. Chyba niedługo będę musiała zaczyna- zacząć brać tabletki na alergię, bo naprawdę pyli to dzisiaj niesamowicie, wszystko pyli, wszystko się unosi w powietrzu. Ale w ogóle jest taki przeskok, jak wróciliśmy wczoraj z Polski, to w Polsce dopiero zaczyna wszystko tak jakby, no nie wiem, kwitnąć, a tutaj jakbyśmy, no nie wiem, a tutaj jest taki busz, wszystkiego pełno, te krzaki, te drzewa, ta trawa, trawa to w ogóle już jest do skoszenia tutaj. Można po prostu już normalnie chodzić na krótki rękawek, na krótkie spodenki. Też już widzę, że niektórzy normalnie chodzą. No ja jednak jeszcze mam sweterek. W ogóle po tej całej klimatyzacji też myślę, że troszeczkę <clears throat> na gardło mi pada. To znaczy może nie tyle co boli mnie gardło, ale mam lekką chrypę. Raczej od tej klimatyzacji. Także wiecie, no fajnie było, ogólnie super było, super pobyt był naprawdę fajny, potrzebowaliśmy tego, dziewczyny bardzo zadowolone, dziewczyny wyjeżdżać nie chciały, zresztą im się nie dziwię. No i jednak niestety musieliśmy, ale jeszcze pojedziemy na spokojnie, na trochę dłużej i mam nadzieję, że ten czas jeszcze fajnie spędzimy i jeszcze fajniej, bo powiem Wam szczerze, że ten cały tydzień minął nam jak praktycznie dwa dni. Przynajmniej ja to tak odczułam. E, cały czas biegu, cały czas tu, to tu, to tam, to jedna babcia, druga babcia, e, tutaj ciocia, tutaj wujek, no wiadomo, dużo atrakcji, inne place zabaw. No działo się, po prostu tyle się działo, że naprawdę ten tydzień zleciał nam bardzo, ale to bardzo szybko. Puh. <clears throat> Ale lata tego wszystkiego. Yy, taka moja druga historia <clears throat> jest taka, że poszłam do fryzjera. No i to był raczej mój błąd. To znaczy może teraz tak jakoś tego nie widać. Mam grzywkę podciętą. No ale no Mam małą kitkę, ale tak, myślałam, że to będzie bardziej takie podcięcie, z którego będę zadowolona, jak zawsze. No jednak tym razem jest troszeczkę inaczej. No i mój mąż to w ogóle się śmieje. Powiedział, to nic. Tak, włosy odrosną, to prawda, odrastają. No ale zanim mi odrosną, no to muszę, e, się, śmieję się właśnie, że cały rok teraz będę chodziła w kucyku. No niestety, człowiek uczy się na błędach, już wiem, że tego błędu raczej no, tak szybko nie popełnię. I także teraz będę doprowadzała włosy, żeby mi urosły do normalnej jakiejś długości. Oczywiście zapuszczam włosy. A co najśmieszniejsze jest to, że y, mam filmik na kanale, gdzie obcinam sama włosy. I, mm, i fryzjerka, bo powiedziałam jej, że sama obcinałam włosy, ale chciałam y, czegoś po prostu innego. Ale i ona tak właśnie tak patrzy, patrzy w trakcie tego cięcia i mówiła właśnie, że no, mówi, że jest zaskoczona i powiedziała, że jak na samo, samoróbkę w domu, to mówi, że dosyć nieźle, że, że nieźle mi to wyszło. Więc tak potem stwierdziłam, że stwierdziłam, że no, zepsułam coś, czego no nie powinnam ruszać tak naprawdę, no ale też nie widziałam. Myślałam, że to tak trochę inaczej wyszło, wyjdzie. No ale dobra. Nie jest tak źle, jeszcze parę włosów mi zostało, nie jestem łysa. Także to tylko włosy odrosną. Nie ma co się przejmować. Mówi się trudno i się żyje dalej. Taka prawda. Także tego. No i to tyle praktycznie z mojej krótkiej historii. I także tyle, kochani. Tutaj już się z wami już pożegnam. Nie wiem, czy potem będę miała wenę i no, szczerze mówiąc ochotę do was się odzywać, bo boli mnie głowa i tak średnio się czuję, a na powietrzu dzisiaj ukry- nie ukrywam, że jest fajnie i dosyć przyjemnie i fajnie mi się tutaj do was rozmawia, więc z tego miejsca postano- postanawiam, postanowiłam właśnie się z wami pożegnać i zaprosić was na kolejny mój filmik, który się ukaże też no niedługo, niebawem. Nie trzymajcie się cieplutko, życzę wam tak pięknej pogody, jaką ja mam dzisiaj. E, więc, a nawet nie wiem, ile jest stopni, bo nie sprawdzałam. No ale jest y, cudownie w każdym razie, więc y, trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w kolejnym filmiku i subskrybujcie mój kanał. Dla was to jest tylko naciśnięcie małego guziczka, dla mnie to jest y, dużo. Więc zachęcam do subskrypcji. E, widzimy się już niedługo.
No i co? I do zobaczenia. O, bo tutaj jest to drzewo takie duże i z tego drzewa tak się pyli. No niesamowicie. Jakby padał deszcz. O, na tej szopce możecie chyba trochę widzieć. Widzicie tutaj? O, na tej szopce. Na tym tle. Ale pogoda jest po prostu cudowna. No cudowna. Świetnie. Ja dzisiaj odpoczywam. Cieszę się pogodą i cieszę się czasem z moimi dziewczynami. Szkoda, że tego nie widzicie, jak tutaj wszystko lata.